Witam Was ponownie. Teraz już zaczynamy spotkanie. Przypominam, że naszym tematem jest, jak otworzyć się na nową miłość, na nowy związek po trudnym rozstaniu, po dłuższym okresie bycia samemu. Jak to zrobić, żeby na nowo być gotowym na miłość? Mam do Was prośbę o to, abyście mi przysyłali od razu swoje pytania, ponieważ nasze spotkanie trwa kwadrans i te pytania, które dostaję później, to po prostu nie jestem w stanie już na nie na bieżąco odpowiedzieć. Przepraszam Was bardzo, bo muszę tutaj sobie uruchomić właśnie taki panel, żebym widziała Wasze, wasze pytania. Już on jest. Także zachęcam do wpisów. A już konkretnie o czym będziemy dzisiaj mówić. Starałam się jakby skonstruować to dzisiejsze spotkanie, kierując się Waszymi wypowiedziami, wypowiedziami osób, z którymi wcześniej zdarzyło mi się pracować. Często słyszę takie zdanie po jakimś na przykład nieudanym, trudnym związku. Nie mam już nic do zaoferowania. Nie jestem w stanie już nikomu zaufać. Nie jestem w stanie otworzyć się przed nikim na nowy związek. To nie jest dobre podejście do przyszłości, ponieważ jeżeli z góry zakładamy, że czegoś już w nas nie ma, to tak jakbyśmy od razu mówili sobie takimi drukowanymi literami, to się nie uda, tak? To nie ma prawa się udać. Yy, taka metafora, która mi teraz przyszła do głowy. To tak jakby nam się wydawało, że mamy jakiś limit miłości, jakiś zbiornik, który właśnie nam się wyczerpał. Jeżeli tak uważamy, to będziemy potem chodzili z takim pustym naczyniem i czekali, że ktoś nam do tego naczynia tej miłości naleje. Bo często właśnie tak jest, że osoby, które są same, które mają jakieś trudne doświadczenia, mówią, że no właśnie trudno mi jest się otworzyć, ale jak spotkam jakąś właściwą osobę, to może wtedy zaryzykuję. Niestety, kochani, to tak nie działa. Najpierw trzeba otworzyć się wewnętrznie, trzeba się samemu przygotować, a dopiero wtedy mamy szansę, że kogoś odpowiedniego spotkamy. Dlaczego tak jest? Ponieważ tutaj ja bardzo lubię sobie szperać w różnych takich nowinkach naukowych. Nawet niedawno opublikowałam na Sympatii felieton na ten temat. Otóż naukowcy, fizycy kwantowi oraz neurobiolodzy, którzy zajmują się człowiekiem, jego energetyką, twierdzą, że my działamy na zasadzie takiego nadajnika i odbiornika. I jeżeli mamy w sobie jakieś wewnętrzne przekonanie, to nie musimy mówić ani słowa na ten temat, ale ta informacja, jacy my jesteśmy, czego oczekujemy, po prostu do ludzi się przedostaje. Pozdrawiam, Kamila. I ta informacja Sprawia również, że my odbieramy z otoczenia to, czego się spodziewamy. Czyli jeżeli, słuchajcie, spodziewamy się, że nam się nie uda, no to nam się po prostu nie udaje. Jeżeli się spodziewamy zawodu uczuciowego, no to jesteśmy gotowi na to właśnie doświadczenie. A my mamy być gotowi na szczęście. I tak jak powiedziałam, pełnia przyciąga pełnię, a brak przyciąga brak. No więc jak się przygotować, jak się otworzyć? Przede wszystkim szukajmy w sobie, a nie na zewnątrz. Czyli od czego zacząć? Pomyślcie, jaka jest, czy pingwiny mają kolana? Niestety na to nie <laughs> jestem w stanie odpowiedzieć, ale może w następnym spotkaniu przygotuję się na takie ciekawostki. Słuchajcie, zaraz, bo zgubiłam wątek przez te pingwiny. Aha, już wiem. Otóż przypomnijcie sobie to fajne uczucie, kiedy jesteśmy zakochani. Te tak zwane motyle w brzuchu i to, że jesteśmy tacy uskrzydleni, szczęśliwi, wszystko nam się podoba, świat jest piękny. I teraz tak, przecież to uczucie jest w nas. Teoretycznie wywołała je jakaś osoba, ale tak naprawdę my to odczuwamy. Więc warto spróbować generować w sobie te uczucia w inny sposób. Zachwycać się światem, robić miłe rzeczy, yy, przywoływać do siebie to uczucie, które właśnie towarzyszyło nam, kiedy byliśmy zakochani. Pozdrawiam Anetę, Grażynę, Mariusza yy, i zapraszam jeszcze pozostałych. Piszcie i yy, proszę o wasze, wasze pytania. Wracając do tematu. Hmm, wiecie co? Czasami tak się mówi, jeżeli chcesz być bogaczem, to zachowuj się jak bogacz. Miej gest, nie bądź skąpy. To samo prawo działa, działa w miłości. Jeżeli jej pragniemy, to nie możemy skąpić uczucia, zaufania, nadziei, bo wtedy właśnie zachowujemy się jak tacy ludzie ubodzy, którzy w ogóle nie są przygotowani na to, żeby być bogatym. Yy, moi drodzy, i teraz tak, jak to zrobić w praktyce? Um, po prostu um, musimy zacząć dawać. Obowiązuje takie prawo. Jeżeli chcesz coś otrzymać, to zacznij to samo dawać. Przemek chce, żebym go pozdrowiła, więc pozdrawiam Przemka. Yy, słuchajcie, yy, po prostu chodzi o to, żeby pierwszemu ofiarować to, <clears throat> co chcielibyśmy dostać. Czyli to zaufanie do ludzi, serdeczność, ciepło, uczucia. Po prostu kreujmy miłość na co dzień, w takim wymiarze, w jakim jesteśmy w stanie to robić. Co dalej trzeba zrobić? Trzeba się odważyć, ponieważ Warto sobie uświadomić, że nigdy nie dostaniemy tej gwarancji, o której każdemu chodzi, bo każdy chciałby mieć gwarancję, że następna miłość zakończy się sukcesem i że nie zostaniemy zranieni. Ale taka gwarancja nie jest możliwa. Sylwia mówi, związek, śmieszna nazwa, zmykam stąd. Cześć Sylwio, jakkolwiek mam wrażenie, że właśnie należysz do osób, które dosyć, yy, znaczy są dosyć zamknięte, tak, na sprawy związane z relacjami. Yy, Super. Słuchajcie, jeżeli postrzegamy miłość jako zagrożenie, to wtedy po prostu jesteśmy defensywni. Wtedy nie mamy w sobie tej energii, która miłość przyciąga. W związku z tym musimy wziąć odpowiedzialność za swoje uczucia. Jeżeli chcę się zakochać, to muszę wziąć pod uwagę również i to, że mogę zostać zraniona. Ale biorę za to odpowiedzialność, tak jakby stać mnie na to i to właśnie robię. To jest to wyzwanie. To jest wyzwanie, jeżeli czegoś chcemy w życiu, jeżeli chcemy dostać dobrą pracę, to też musimy się odważyć, sprawdzić się. Być może nam się nie uda, może zostaniemy zwolnieni, może okaże się, że nie nadajemy się do tego. Ale często takie wyzwanie podejmujemy. W miłości również trzeba to zrobić. Co dalej? Co jeszcze jest ważne? Warto zadbać o to, żeby zamknąć za sobą drzwi do przeszłości. Nie chodzi mi o to, żeby tę swoją historię, która była, która może rzuca cień na nasze szczęście, yy, jakoś zdewaluować, zapomnieć. Nie, chodzi o to, żeby wyciągnąć konstruktywne wnioski. Daniel Radaczyński pisze, że jest singlem i szuka dziewczyny. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że będę Ci pomocna. Yy, zamknąć za sobą przeszłość to znaczy zadać sobie kilka pytań, przeanalizować sytuację, która miała miejsce yy, i która sprawiła, że teraz się, że teraz jestem sama, tak? Że się rozstałam, rozstałem z moim partnerem, partnerką. Yy, Co można zrobić, żeby taką sytuację zamknąć, przeanalizować? Przede wszystkim trzeba sobie zadać kilka pytań. Co sprawiło, że moja relacja się zakończyła? Na pewno były jakieś powody. Być może y, część tej winy spoczywa na mnie. Może zła komunikacja, może brak czasu, może brak okazywania uczuć. Y, Czasami nie do końca wiemy, co takiego się stało, ale warto poszukać tej przyczyny.
Co jeszcze? Co sprawiło, że czuję się zraniony, zraniona? Spójrzmy na te uczucia. Czy to jest nasze ego, które zostało zranione, bo zostaliśmy odrzuceni? Czy to jest jakiś smutek, jakiś zawód? To wszystko warto sobie przeanalizować. Aneta pyta, jak miłość w małżeństwie się wypala, co zrobić, żeby znowu zakwitła. Aneto, zaraz Ci odpowiem, dokończę tylko tutaj ten wątek, bo jeszcze chciałam powiedzieć, że zamykając przeszłość, warto po prostu zdać sobie sprawę, jakie doświadczenia wyniosłem z tego etapu, czego się nauczyłem i kluczowe, co mogę zrobić następnym razem inaczej. Jak mogę uniknąć tych błędów i sprawić, że następna relacja mi się uda. Wracam do Anety. Aneto, przypomnijcie sobie, jeżeli to Ciebie dotyczy, jeżeli właśnie jesteś w takim związku, gdzie miłość ulatuje, co sprawiło, że kiedyś byliście tacy uskrzydleni? Na pewno wpłynęła na to jakość czasu, który spędzacie ze sobą. Nie sądzę, żebyście omawiali plany renowacji jakiejś altanki w ogródku albo zastanawiali się nad jakimś wspólnym budżetem. Warto dać sobie codziennie taki czas tylko dla siebie. Zacząć się dzielić emocjami, nadziejami, wątpliwościami, smutkami, komunikować się otwarcie, powiedzieć nawet partnerowi, wiesz co, widzę, że nasza miłość troszeczkę jakoś y, traci energii, tak? Chciałabym, żeby to się zmieniło. Po prostu otwarta komunikacja bardzo pomaga. Słuchajcie, widzę, że dużo piszecie, bardzo się cieszę. Natomiast nie na wszystkie pytania oczywiście jestem w stanie odpowiadać na bieżąco, ale obiecuję, że wszystkim osobom, które piszą, będę odpowiadała jeszcze dzisiaj i jutro, także każdy swoją odpowiedź otrzyma. Marek pisze, że nie ma to jak być wolnym i być niezależnym. Marku, ale w związku też może być wolność i niezależność. To, że wchodzimy w związek, to wcale nie zależy, nie, nie, nie znaczy, że zakładamy sobie jakieś kajdany. Owszem, jest odpowiedzialność za drugiego partnera, za naszą wspólną sytuację, różne sprawy, ale na zaufaniu i fajnej, otwartej relacji budujemy taką relację, która nam wolności i niezależności nie odbiera. Eee... Tutaj widzę, jest bardzo długie pytanie, więc odpowiem na nie dziś wieczorem albo jutro. Wojtek pisze, obojętność, brak zrozumienia, ciągła ocena, brak zarzucania sobie czegokolwiek, wszystko się sypie, brak wspólnego zdania o drobnych nawet rzeczach, różnica w poglądach. Wojtku, no jeżeli rzeczywiście dochodzisz do wniosku ty i twoja partnerka, że gdzieś tam drogi wam się rozchodzą, że nie macie już wspólnego status quo, to czasem lepiej podjąć świadomą decyzję o rozstaniu, bo czasem jest tak, że ludzie odkrywają, że będzie im lepiej bez siebie. Tak? Można robić próby porozumienia i warto to robić, ale Można też dojść do takiego wniosku i to też jest w porządku. Aneta, dziękuję za odpowiedź. Aneto, ja też Ci bardzo dziękuję za Twoje pytanie. Co pisze Marek, że niezależność, obowiązki, plany, dom, budżet, dziecko i tak dalej, więc się nie zgodzę. Marku, to jest zawsze Twoja decyzja i każdego z nas. I oczywiście, jeżeli ktoś woli być singlem, to ma do tego absolutne prawo. Uważam, że życie singla może być fantastyczne. Jeżeli nie ma w nas tej potrzeby tworzenia związ- związku, to oczywiście nie musimy tego robić, tak? Ale większość osób chce się czymś dzielić, mnożyć swoje szczęście i z tego to wynika. Słuchajcie, co jeszcze? Co jeszcze jest ważne? Powoli będziemy kończyć, ale mam nadzieję, że jeszcze mi się uda Wam powiedzieć kilka, kilka spraw, zasygnalizować. Warto też podarować sobie samemu szacunek. Jeśli nawet poprzednia relacja zakończyła się z naszej winy, coś zrobiliśmy nie tak, to nie warto się obwiniać. Jeżeli już wyciągniemy wnioski z tej sytuacji, zmądrzejemy i wiemy, co zrobiliśmy nie tak, to dajmy sobie następną szansę. Powiedzmy sobie, że no wtedy byliśmy na takim poziomie swojej świadomości, że nie widzieliśmy innego rozwiązania. Teraz będzie z pewnością inaczej. Co jeszcze? Warto zadbać o siebie i o swoją fizyczność, i o swoją psychę, dlatego, bo tym, co jest w nas atrakcyjne, to jest właśnie to, że mamy swoje życie, mamy swoje upodobania, mamy swój świat i dbamy o siebie. Kiedy idziecie gdzieś, to założę się, że waszą uwagę przyciąga najbardziej osoba, która ma się czym dzielić, ma co opowiadać, wygląda na zadowoloną z życia. Jeżeli ktoś jest zgorzkniały, narzeka, to po prostu odpycha nas od siebie. Jeśli ktoś jest smutny, czasami mamy ochotę podejść do niego, spytać, co się stało, dlaczego ma taką minę, ale jeżeli ta osoba wchodzi w jakieś tam narzekanie, opowiadanie, jak to jest źle i smutno na świecie, to też tak naprawdę nie chcemy z taką osobą być blisko, bo chcemy wszyscy radości, uśmiechu, szczęścia i w związku z tym sami generujmy to w swoim życiu. Będzie nam wtedy lepiej samym ze sobą i obdarowujmy tym innych ludzi i wtedy po prostu tego szczęścia <laughs> będzie więcej. Ewa Szatkowska mówi, że mądre słowa. Bardzo Ci, Ewo, dziękuję. Jagoda, Jagoda, jak żyć w tym świecie? Jagodo, z uśmiechem i z nadzieją, ponieważ y, masz wpływ na swoje życie i masz wpływ na to, co w tym życiu się za, y, zadzieje. Y, została przerwana, ale o, jakaś mała przerwa, przepraszam, bo to jakieś techniczne sprawy, pewnie Wi-Fi nam zaszwankowało, ale już znowu jestem z Wami. I słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie, ale jeszcze nie odchodźcie, ponieważ chciałabym Was zaprosić na niedzielę, na imprezę, która odbędzie się w Warszawie w schronisku na Paluchu. Jest to impreza pod tytułem Gwiazdy na paluchu. Impreza adopcyjna. Sympatia jest patronem medialnym, za co jej bardzo dziękuję w imieniu własnym i pozostałych organizatorów. Sympatia będzie też obecna na tym wydarzeniu. Także kochani, jeżeli chcecie spotkać się ze mną, chcecie zobaczyć gwiazdy, będzie Patrycja Markowska, będzie Małgorzata Ostrowska z grupy Lombard. Dla osób, które lubią wycieczki w przeszłość, będzie Stan Borys, nasza dawna gwiazda, wykonawca Jaskółki, i będą też inne gwiazdy serialowe, które będą prezentowały psy, które poszukują dobrych domów. Może ktoś z Was obdarzy uczuciem jakiegoś fajnego zwierzaka ze schroniska. Bardzo Was serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że niektórych z Was będę mogła spotkać osobiście. I jeszcze jedna rzecz, niespodzianka, albo powiem. Za dwa tygodnie, kiedy się spotkamy, będę miała dla dwóch osób prezent. Będzie to moja książka Szczęście w miłości, jak mądrze kochać i rozumieć siebie. I znajdziemy jakiś klucz, dwie osoby książkę ode mnie otrzymają. A dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję. Na wszystkie pytania odpowiem po powrocie do domu, dziś i jutro. No i do zobaczenia za dwa tygodnie.